Siemaneczko. To był naprawdę trudny start na tym serwerze S M P. Na samym początku z moim sojusznikiem P J E T R K i E M dwanaście poszliśmy pod jaksy i dla żartów mnie zabił, ale oddał itemy i się pogodziliśmy. Potem, gdy byłem na awku, zalała mnie lawa i miałem osiem serduszek. Potem Pietrek zaproponował mi itemy, ale zadanie zabicia się mu dał mi fajne itemy i potem poszedł, ja jeszcze zostałem i ogarnąłem sobie fajne itemy. Trochę netheritu i a ja już się żegnam i życzę miłego oglądania dalszych filmów z Katastrofa S M P.